Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
To jest Minecraft face to face. Nagrywam to, kapa.
Najlepszy polski. Nagrywasz?
No nagrywam to.
Nie, to jest najlepszy polski serwer, stary. Będę tam grał 14 minut, aż mi się Livebuster skończy w LoLu.
To nagrywam. <laughs> Jaka klepa. Jakie strefy.
Cóż za emocje! Cóż za emocje! Wykopałem 50 razy drewno i ani razu nie padło.
Ej, mi za kilo wpadnie, ja oram. Mi za kilo wpadnie. O, już mi się odnowił, kapa. Kop serwer. Dobra, klepiemy się.
<laughs> Dobry serwer. O! Coś mi wypadło.
To na tuby wstawam, ja to na tuby wstawiam.
Czy to drewno? Nie, to tylko.
Ja to na tuby wstawiam, kapa.
Daj, dlaczego nie warto grać na MC face to face?
Ja
Ale MCHT to też jest takie.
nazwę to nowa edycja MC Face to Face. Jej, on ora, nice.
Dobra, ej, ale. Nie no, nie żeby coś, nie no, no offense trochę, ale tak MCHT to też takie gówno trochę serwer ostatnio, wiesz?
Wiem, wiem, wiem.
Ta edycja to był taki niewypał.
Jej, i wywaliło. Dobra.
Wiesz, dlaczego ta edycja